Dziś na przykładzie Anieli i jej futerka chciałbym pokazać, skąd wychodzi i jak rozpędzany jest hejt oraz mowa nienawiści w uniwersum JTO. Schemat działania jest zawsze identyczny z tym, który zademonstruję dziś. Jest to moja ocena sytuacji z punktu widzenia widza obserwującego to, co dzieje się wewnątrz tego uniwersum. A ja, jak każdy z nas, mogę się mylić. Nie bierz tego za pewnik. Przemyśl to i wyciągnij swoje wnioski. Zacznijmy zatem od początku. Jacek nagrywa z Anielą odcinek. Zwykły odcinek, jakich wiele na kanale JTO. Jak wszyscy dobrze wiemy, Aniela jest osobą bezdomną i od pierwszego występu na kanale przejawiała cechy takiej osoby. Mam tutaj na myśli na przykład zabrudzone ciuchy. Nie Aniela pierwsza na odcinku JTO wystąpiła w brudnych ciuchach. No Jacek takie osoby pokazuje. Osoby bezdomne. A osoby bezdomne cechuje w większości to, że nie są czyste. Po jednym z takich odcinków z udziałem Anieli, jedna z widzek wrzuca post, w którym wyraża oburzenie tym, w jakim stanie Jacek pokazuje Anielę. Tutaj wskazuje palcem brudne futerko Anieli. Jak na moje, robi właściwie to samo co Jacek, a nawet dosadniej. Jacek na swoim filmiku nie zwracał uwagi, by widz patrzył na brudne futerko Anieli. Widzka, wstawiając post na swojej społeczności, uwagę widzów fokusuje właśnie na brudne odzienie. Należy zapytać się, jak może poczuć się bezdomna młoda kobieta, której druga kobieta wytyka nieczyste ubrania. W komentarzach pod tym samym postem krytyka i oburzenie troskliwych i empatycznych widzów. No i oczywiście serduszka w ramach podziękowań za to, że autorka posta słowami swoich widzów może powiedzieć Jackowi to, czego sama nigdy nie powie. Sam post nie wystarczył. W tym samym temacie, na tym samym kanale pojawił się nawet filmik zatytułowany Aniela patologicznie ukazywana na YouTube. Aniela żyje w patologicznym świecie. Trudno, by była pokazywana inaczej. Właścicielka kanału wytyka Jackowi to, że ten pokazuje Anielę w brudnych ciuchach. Temat w moment ze społeczności wspomnianego kanału trafia na live, na którym w nieco mniej patologicznym świetle przedstawi się Anielę. Mam tutaj na myśli live u pewnego Szweda.
Tutaj dostałem inną, jeszcze taką wspaniałą rzecz, która myślę, że Ci się spodoba. Widzieliście, może tak zrobię elegancko, żebyście zobaczyli troszeczkę delikatne zbliżenie tego jej futerka. Nie wiem, czy kojarzycie, ale futerko eleganckie, nie?
U tego samego Szweda, u którego na live pani Monika odbierała na przykład życzenia urodzinowe, czy u którego bywała z prywatną wizytą w Szwecji. Ale to oczywiście nie ma żadnego związku.
Monika. A to Monika ma normalnie urodziny?
To Moniko, to wszystkiego najlepszego.
Zdrowia, szczęścia.
Zdrówka, szczęścia, pomyślności.
Dużo pieniędzy.
Tak, żeby twoje dzieci miały bogatych rodziców ci życzę.
Tak, tak.
Tak, powiem ci tak, to jest, powiem ci obowiązkowo, żeby twoje dzieci miały bogatych rodziców. Tak, nie zapominajmy o dzieciach, dzieci są najważniejsze, tak. Ty też, Wiktoria, żebyś miała bogatych rodziców, naprawdę, życzę ci tego. Monika, tobie też życzę, naprawdę, szczerze życzę ci wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności. O, ja normalnie powiem, byłem nie kompletnie przygotowany, jakbym wiedział, to bym się przygotował normalnie lepiej, a tu cholera jasna i kurczę pieczone, jestem nie do końca przygotowany, nie wiem gdzie to jest. O, jest, dobra.
Aniela jest osobą bezdomną, a za nagrywane filmy u Jacka otrzymuje wynagrodzenie, które sama może spożytkować na to, by na przykład uprać sobie futerko. W momencie, kiedy Aniela trafiła na społeczność wspomnianego wcześniej kanału, stała się również jego bohaterką. Zastanawiam się, gdzie była empatia autorki wpisu, kiedy używała sobie Anieli, by uderzać w Jacka. Zastanawiam się, dlaczego sama nie poszła i nie zaprowadziła Anieli do pralni. Nie no, po co? Lepiej wykorzystać Anielę, by uderzać w Jacka, a w ramach empatii samej powiesić na społeczności post z jakże głębokim cytatem. Przy tym oczywiście wytykając innym niestosowne zachowanie względem Anieli, tej samej Anieli. Sami ocencie, czy komentarz faktycznie był niestosowny. W poście oraz w komentarzach wielkie oburzenie, że stali widzowie JTO mają z Anieli bekę, współczucie, smutne emotki. I pani Monika pyta, gdzie etyka, moralność, gdzie empatia tego człowieka synowito? Na całą sytuację reaguje Aniela i pod filmikiem Moniki zamieszcza komentarz. Według mojej oceny Aniela miała prawo tak na to zareagować. Za występ u Jacka otrzymała wynagrodzenie finansowe. Za występ na społeczności wiadomego kanału spadł na nią jedynie hejt. Bardzo ciężki hejt. Temat komentarza Anieli podłapuje nie kto inny, Szwed bohater, który swoją piersią i kłamstwem postanawia bronić damy w kapeluszu.
Monika R., Alicja, Aniela podaje do prokuratury, Jaca ją wysyła na kanał Moni. Werasia, ja powiem ci, że to dzisiaj właśnie o tym też będę mówił, nie? Ja mam taką propozycję do tej całej Anieli, nie? Aniela, ty k***a ma Ty można powiedzieć ujeba chodzący, no, 79 rok niestety jestem. Ty ujeba futerko. Ty wzięłabyś się, kurwa, bała choćby do mnie, bo to ja licznie pokazałem twoje futro i to ja pokazałem twoje kurwa ciało, to ja bałem się z ciebie, że żeś chciała, Jaculka chciał cię namówić, żebyś ściągła Hachmentowi, bo dla mnie to ty jesteś po prostu jakimś nieużytecznym użytecznikiem, którego należy je każdej możliwej pozycji. I dlatego na imię, o tak kulturalnie mówiąc, i od się futerko, tutaj, od mianowicie od Moniki, bo ty potrafisz się przy kogoś, to co? Ty pójdziesz do prokuratury, co Jaculka cię kręcił? Ja powiem ci szczerze, że ja cię bez proroka się wyjaśnię, nie? No bo to jest nie? Normalnie, nie? No przecież widzieliście, nie? Jest obrzydliwa, skudna, wstrętna, no kto by temu czemuś podał do dzioba?
Jak zwykle padają te same słowa. To ja pokazałem futerko. To ja, to ja, halo, to ja byłem pierwszy. No nie. Pierwsza na brudne futerko uwagę zwróciła pani w kapeluszu, a Pik na live'ie pokazał screeny z postu pani w kapeluszu. Tak, dokładnie te same screeny. Co więcej, film na kanale Damy w kapeluszu dotyczący Anieli jest z 8 kwietnia, a live Szweda, na którym mówi o Anieli i pralni, jest z dnia 10 kwietnia. Czyli wychodzi na to, że nawet kłamać nie potraficie. Oczywiście, to co słyszymy nie ma nic wspólnego ani z hejtem, ani z wpisem na społeczności pani w kapeluszu. To czysty przypadek. Szwed po prostu widzi to samo.
Kurwa, one się przypierdolą Moniki końskim No to weźcie mi powiedzcie, jak takie próchno można powiedzieć, ujerkiem, nie wiem gdzie ja te zdjęcia mam, dopiero co żem usunął, nie?
A do tej bogatej narracji wtórujące komentarze. Oczywiście porządnych i empatycznych widzów, nie hejterów. Żeby zobrazować podwójne standardy oraz hipokryzję, przywołam tutaj kolejny post ze społeczności kapeluszowej damy. Pani dama jest mocno oburzona, no bo Liwka nazwała Patryka kryminalistą. Pamiętajmy proszę przy tym, jakie obrazki oraz treści widzieliśmy chwilę wcześniej. Dama w kapeluszu zwraca uwagę Jackowi oraz Liwce na niestosowne zwroty w stosunku do Patryka. Jej widzowie się z tym zgadzają. Właściwie nie tylko jej, bo ci sami widzowie, którzy są u damy w kapeluszu, słuchają live'ów Szweda i tam już oburzenia nie było widać, gdy ten ciężkimi obelgami uderzał w bezdomną i chorą Anielę. Wszyscy mu wtórowali. Wtedy empatia tych osób, tych samych osób, którzy wytykają Liwce słowo kryminalista, spała. Miała oczy zamknięte. Zresztą, właściwie sama dama w kapeluszu w jednym z wpisów na swoim kanale opisała Anielę jako nawalona, drapiąca się z brudu i agresywna. Chwilę wcześniej Liwce wytykając, że Patryka nazywa kryminalistą.
No ale u damy w kapeluszu nie ma hejtu. Tam nie obraża się bezdomnych. Tam się za nimi stoi i broni ich przed złem. Dama w kapeluszu nie uprawia też żadnej nagonki. Ona po prostu wylicza sobie synonimy, opisując jednego z aktorów filmików JTO.
Dlaczego właściciel kanału nie reaguje? Tylko przedstawia nam Łukasza Kłamczuszka. Łukasza oszukańca, wyzyskiwacza, złodzieja, kanalię, hienę, bandytę, chuligana, zwyrodnialca, zakapiora, gangstera, bandziora. Dalej nam pokazuje.
Pokazuje jego twarz i nie znając go zupełnie, ocenia. Dość brzydko ocenia. No ale to przecież nie jest hejt. To tylko synonimy.
Może pokażę wam synonimy słowa złodziej. Czyli jak inaczej można zastąpić słowo złodziej, aby to znaczenie było praktycznie to samo. Synonimem słowa złodziej może być bandyta, chuligan, bandzior, drab, grabieżca, kanalia, hiena, kanciarz, gangster, łajdak, kłamczuch, oszukaniec, wyzyskiwacz, wyłudzacz, zwyrodnialec, zakapior, chuligan i tym podobne.
Pani dama w kapeluszu youtuberką, jak sama twierdzi, nie jest. No ale pisze posty dla widzów na kanale YouTube i zaprasza pod nimi do dyskusji. Nie jest youtuberką, no ale nagrywa filmiki, które publikuje na platformie YouTube i w których zachęca widzów do nazywania Łukasza podanymi przez nią słowami, czy tam synonimami.
Tych słów jest jeszcze dużo, dużo więcej. Czyli tak naprawdę możemy tego Łukasza, tego aktora z obecnej serii berlińskiej możemy nazywać właśnie bandytą, chuliganem, bandziorem, drabem, grabieżcą, gangsterem, łajdakiem, kłamczuchem, oszukańcem, wyłudzaczem, wyzyskiwaczem, zwyrodnialcem, zakapiorem, szują, hieną, kanalią i tym podobne.
No ale to hejt nie jest. To nie jest nawoływanie do hejtu. Zapytam się was, co to jest? Jak to nazwać?
Archiwum nagrał bardzo fajny film. No powiem szczerze, no po raz kolejny i tak jak mówiłem, on w tym jest dobry, nie? Naprawdę w tym jest dobry. Tego mu nigdy w życiu, tak jak mówiłem, nie odbiorę.
A wy? Co o tym myślicie? Zachęcam do dyskusji w komentarzach oraz zostawienia subskrypcji. Pozdrawiam.